Jan Gutenberg, genialny i nieszczęśliwy wynalazca druku, zmarł 550 lat temu, 3 lutego 1468 roku. 13 lat po ukazaniu się jego arcydzieła techniki drukarskiej, Biblii 42-wersowej z 1455 roku. Pochodził z mogunckiego mieszczaństwa. Wiemy, że był złotnikiem i szlifierzem drogich kamieni, co świadczy o umiejętnościach przydatnych w jego późniejszym wielkim dziele. Wiemy też, że swą wiedzę i umiejętności w końcu lat 30. XV wieku zaprzągł w doskonalenie, jak to w owym czasie określał, sztuki, która miała mu przynieść nieśmiertelność. Praca ta jednak wymagała znaczących środków, dla których pozyskania wynalazca musiał znajdować wspólników. Początkowo w Strasburgu, a ostatecznie w Moguncji. Dzięki kapitałowi Jana Fusta, mogunckiego mieszczanina, Gutenberg mógł dokończyć swe prace nad wynalazkiem i stworzyć swe pierwsze dzieło, drukowaną Biblię w pierwszej drukarni naszej cywilizacji. Przy czym mówimy o wynalazku polegającym na użyciu liter, czcionek do składania dowolnych tekstów. Było to możliwe dzięki połączeniu przez Gutenberga po pierwsze opracowania aparatu do odlewu metalowych liter, czcionek, po drugie zestawieniu z ruchomych czcionek składu kolumny tekstu na stronie i po trzecie odbijaniu dzięki specjalnie dostosowanej prasie dowolnej liczby kartek z tego składu. A zatem wynalazek ten wymagał połączenia całej serii doskonałych pomysłów. Gdy w 1455 roku ukończył lub prawie kończył druk słynnej Biblii, wspomniany Jan Fust zażądał natychmiastowego zwrotu swego wkładu 2026 guldenów. Oczywiście Gutenberg liczył, że wykupi udziały Fusta za sprzedaż 165 egzemplarzy wykonanych na papierze i 35 na pergaminie. Zamierzano je sprzedać za około 8000 guldenów. Nic z tego. Piękny przykład spotkania wielkiego umysłu i zmysłu kapitalistycznego. Fust z wyrokiem sądu w kieszeni został w 1456 roku właścicielem w pełni wyposażonego warsztatu Gutenberga, a ten został z niczym. Fust natychmiast zawarł spółkę z najzdolniejszym uczniem Gutenberga, Piotrem Schefferem, i wydał w 1457 roku słynny Psałterz Moguncki, rozpoczynając tym samym dzieje równie słynnej oficyny wydawniczej. Tak przynajmniej przedstawiają tę sprawę historycy drukarstwa.
A Jan Gutenberg dożył swych dni na dworze arcybiskupa mogunckiego Adolfa von Nassau jako jego dworzanin. Wszystkie jednak drukowane do dziś książki pozostają świadectwem jego geniuszu.